Cześć, zanim zaczniemy filmik, chciałam wam coś powiedzieć, bo niechcący do sieci włożyłam takie dwa same filmiki, więc jak zobaczycie dwa takie same filmiki, to się nie przejmujcie, bo mi się pomyliło i musiałam, nie, nie wiedziałam dokładnie, jak się kasuje, to zostawiłam, ale tam są <coughs> pod inną nazwą i nie mówcie, że ktoś ode mnie ściąga, bo nikt nie ściąga. Chyba. Dobra, pokażę y, moje dwa gazetkowe kucyki, które dzisiaj kupiłam. Dobra, ja mam dwa te gazetkowe kucyki, y, moja siostra ma jeden. Więc dopiero teraz kupiła, bo teraz znalazłam. Miało być Pinkie Pie z helikopterem, ale mama nie, po co, po co, bo ten helikopter się będzie gubić, ble, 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 ble. Takie tam. No dobra. To tutaj mamy Floor Fisters, czy jakoś tak. Ym, ona jest koloru, powiedzmy, miętowego. Włosy, no, grzywę ma miętową, taka, powiedzmy, różowa. Oczy ma cicho bądź. Oczy ma zielone. No taka różowo-fioletowa, może jasny fiolet. I jak zwykle mam z serii brokatowej. No to jest brokatowe. Wali się. Tutaj mamy taką um, um, ten Suners Darings. Ona jest, powiedzmy, podróbką Rainbow Dash. Jest taka. Bardzo mi się podoba jej grzywa, taka morska, taki, powiedzmy, błękit. Ma trzy kropelki, jest żółto, powiedzmy taka jakby zielona, taka tutaj się tak wydaje, taka zielonkawa. Może nie wiem, czy widać to w filmiku, ale ona, jak się tak zrobi, to jest taka zielonkawa. Jest błyszcząca, każdy kucyk ma takie coś i logo My Pony. Dobra, ja mam już dwie. A moja siostra ma jedną. Ja mam Pegaza i Ziemskiego, a ona ma Ziemskiego. Cicho bądź. Później. Wydaje się, że one stoją tak samo, ale nie stoją tak samo, bo Pegazy mają tak obrócony łeb. A są bardzo podobne. To jest potem do Apple, a to jest do Rainbow, a to jest do Pinkie Pie. Razem mam trzy. A teraz gazetka. Kupiłam ją dzisiaj. Niestety za swoje pieniądze.
Nie musiałam, tak dziwnie, tak łatwo poszło, czułam się, jakby jej jeszcze nie kupiłam. Dobra, to później. To jest gazetka, to jest komiks i tu są figurki. Ja mam już tą, tą, Scootaloo i tą. Zamierzam sobie kupić Spike'a, Księżniczkę Celesty i Lunę. Tu jest jakiś komiks takiej. To jest chyba, mi się tak zdaje, że piąty sezon. Tak, bo to jest tak dziwnie. My Little Pony, mój, mój kucyk. Przyjaźń to magia, nie piszę tytułu. Ale mi się zdaje, że to piąty sezon. Bo nigdy czegoś takiego nie widziałem. Dobra. To jest wymyślone. Albo z piątego sezonu. Z M P Pony trzy. To jest plakat. Tutaj trzeba znaleźć takie. Tutaj trzeba policzyć nuty. Faktycznie ta gazeta jest trochę dla niemowlaków. No może nie, ale ja lubię te figurki. Tutaj jest znowu konkurs, którego nie wygram, bo już próbowałam takiego wygrać, ale nie wygrałam. Na serio dość ładnie namalowałam tego. I straciłam taki superowy obraz. Tu nie wiem, co trzeba i nie chce mi się czytać. Tutaj trzeba coś znaleźć. A tu jest następna gazeta. Z pomponami i naklejkami. I tu jest mini, mini pies. Teraz figury. Czekajcie, skoczę po nożyczki. Jestem... A ja zawsze sobie zadawałam takie pytanie. Czy oni płac-, ku-, czy kucyki płaczą, płacą diamentami, czy pieniążkami? E, to jest... Tak dziwnie pachnie. <laughs> To jest M P Pony trzy. Fajna. Podoba mi się. I razem z nią są już cztery gazetkowe kucyki z gazety. Pierwsza była Reality, Fluttershy, Scootaloo i M P Pony trzy. Najładniejsze to z takiego wyglądu jest, jak dla mnie, yy, M P Pony trzy i Reality. To są najładniejsze. Chociaż ona jest taka trochę dziwaczna, ale jest najładniejsza trochę od tamtych. Bo Fluttershy ma takie dziwne oczy, mi się nie podobają, a Scootaloo jest takie gruba.
Mm, są ładne. Mm. O, i nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś zapowiadałam taki fi- filmik, że będę robiła o szkole czy coś takiego z Twilight Sparkle. Może poszukacie w necie i sobie przypomnicie, ale go nie będę robić, bo nie mam na razie pomysłu. Jak będę mogła, to zrobię. I ona ma większy róg. I trochę to grzywa jest dziwna. Miałam sobie kupić pop, ale trudno. No i to na tyle chyba dzisiaj. No to nara, do następnego odcinka. Pa!